Gaśnie światło. Niektórzy mają lampki oliwne. Uwięzieni tracą poczucie czasu. Są tam co najmniej dwa dni. Później żołnierze każą im ruszać dalej.
Materiał ten jest przeznaczony dla osób dorosłych.
Dzień dobry. Dziękuję Wam za duchowe wsparcie mojego zdrowia. W zasadzie już wszystko dobrze. Czasem mogę jeszcze przekręcać końcówki wyrazów. Dziękuję też, że oglądacie moje filmy. To wygląda coraz lepiej. Za chwilę będzie szokująco. Przedstawię zupełnie nieznane wydarzenia z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, które miały miejsce w podziemiach i okolicach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. To relacje więźniów obozów w rejonie Wysokiej. Zeznania ich mnie, doskonale znającego Międzyrzecki Rejon Umocniony, zszokowały. W ramach kontynuacji tematu o bursztynowej komnacie zmierzę się z historią Henryka Nica, który twierdził, że uczestniczył w ukryciu skrzyń z napisem Königsberg w podziemiach. Od razu kilka uwag. Zeznania przedstawię tu w formie skrótowej. Pełną ich wersję zamieszczę wkrótce w jednym z artykułów. Postaram się jednak wiernie oddać to, co ci ludzie mówili, zeznając przed Okręgową Komisją Badania Zbrodni Hitlerowskich. Materiałów jest bardzo dużo. Przedstawiam tu zeznania, a nie opowiastki. Należy jednak wziąć pod uwagę, że ludzka pamięć po latach bywa zawodna, zwłaszcza gdy dotyczy tak traumatycznych przeżyć. Nie podaję dokładnie, o które obozy chodzi. Było ich kilka. Świadkowie po prostu nie zapamiętali ich nazw. Stąd je uogólniam do terminu Wysoka. Nie podaję też oznakowania jednostek niemieckich strażników. Osadzeni bowiem nie potrafili podać nazw tych formacji. Nazwiska świadków zmieniłem, oprócz Henryka Nica, który stał się osobą publiczną. To wyjaśnię na końcu filmu. Pamiętajcie, ludzie ci przeżywali koszmar, wielu z nich straciło zdrowie. Należy im się szacunek. O to proszę w komentarzach. Jeśli ktoś nie będzie tego przestrzegał, spotkają go niemiłe konsekwencje. Na końcu będzie małe podsumowanie i analiza. Posłuchajcie historii nieznanej.
W moim poprzednim filmie opowiedziałem Wam swoją historię związaną z Międzyrzeckim Rejonem Umocnionym. Nie chciałbym się powtarzać, więc tylko kilka słów w skrócie. W Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym pojawiłem się po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Gdy wchodziłem do podziemi głównego systemu, poczułem coś wyjątkowego, co zostało mi do dziś. Wtedy jednak było tam pusto. Postanowiłem zająć się tym tematem tak na poważnie. Tak powstał pomysł zrobienia doktoratu z fortyfikacji. Kiedy moja praca była już prawie gotowa, prawie wszystko było napisane, miałem otwarty przewód i tak dalej, nagle moje życie naukowe runęło, a z obrony wyszły nici. Po latach okazało się, że zostałem zablokowany za sprawą donosów spreparowanych dla, nazwijmy to ogólnie, służb, ale jeszcze nic straconego. W podziemiach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego byłem ponad pięćset razy. Przygarnął mnie w świętej pamięci dyrektor Janusz Klupsz, oferując nocleg w gospodarstwie rolnym. Był wspaniałym, bardzo uczynnym człowiekiem. Niestety dziś już nie ma go wśród nas. Dziś wspomnę również doktora Andrzeja Toczewskiego, znakomitego historyka i badacza Okręgowej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich w Zielonej Górze. To dawna nazwa tej instytucji. Andrzej miał ogromną wiedzę na temat M R U i dostęp do zeznań pracowników przymusowych. Często wymienialiśmy informacje. Miało to duże znaczenie dla mojej pracy. Obozów pracy umiejscowionych w bliższej i dalszej odległości od fortyfikacji Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego było dużo. Nie będę się zajmował sprawą ich ilości, zwłaszcza że niedawno odkryto nowe fakty. Byli więźniowie w swoich zeznaniach często mylili miejsca, w których przebywali. Zwykle podawali zapamiętany na bramie napis Hochwald Nord. To stąd właśnie miało być najbliżej do podziemi Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Obóz zajmował teren półtora na pół kilometra i otoczony był drutem kolczastym. Łącznie było tu ponad dwa tysiące ludzi. Nocowali w ogrzewanych barakach, w każdym było po około dwustu więźniów. Barak z kolei podzielony był na izby. Każda mieściła dwudziestu więźniów śpiących na dwu- lub trzypiętrowych pryczach. Jedzenia było mało. To rozwodniona zupa i kromka chleba. Jak ktoś trafiał do izby chorych, to dostawał taką samą zupę, ale bardziej gęstą. Jednym z lekarzy był Niemiec Schulz, który mało interesował się chorymi. Felczerem był Czech udający Niemca.
Ten znęcał się nad Polakami. Tuż po oswobodzeniu obozu zginął. W tajemniczych okolicznościach. W obozach koło Wysokiej widać było cały przekrój narodów europejskich. Oprócz Polaków byli Włosi, Francuzi, Czesi. W obozowych biurach pracowali Holendrzy. Osobną grupę stanowili Rosjanie. Tych trzymano za wewnętrznym ogrodzeniem. Życie w obozie było ciężkie. Dzień pracy trwał dwanaście godzin. Wyczerpani charówką i głodowymi racjami żywności więźniowie spali na zbutwiałych, często siennikach. Jednak nie to było najgorsze. Jak zeznawali byli więźniowie obozów, tych związanych z budową fortyfikacji, wykonywano tam sporo prac, zarówno ziemnych, jak i betonowych. Według Jana Gryfińskiego pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w pobliżu Wysokiej zapędzono więźniów do tajemniczych robót. Kazano im wykopać potężne doły o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia metrów i głębokości sześciu. Kładli tam też bardzo grube kable, w zasadzie wiązki kabli elektrycznych o średnicy dochodzącej do piętnastu centymetrów. Nie wiedzieli, do czego te doły są przeznaczone. Potem kazano im szybko opuścić to miejsce. Wiele prac wykonywano metodą minerską. Więźniowie w glinie nawiercali specjalnym świdrem otwory. Potem niemieccy pracownicy wkładali w nie materiał wybuchowy. Ładunki były ze sobą połączone. Gdy wszyscy się ukryli, następował gigantyczny wybuch. Ziemia wylatywała na wiele metrów w górę. Sporo informacji przekazał Marian Stefaniak. Pracował w Wysokiej w pobliżu jeziora, na wzgórzu. Kazano im tam kopać doły pod fundamenty baraków. W tym czasie robotnicy z organizacji T O T pracowali przy podziemnych tunelach. Jak mówili, miał tam powstać szpital. Najciekawsza wieść dotyczy prac w betonie. Kilku więźniów twierdziło, że w rejonie Wysokiej powstawały jakieś betonowe bunkry. Według nich w samym tylko roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim wykonano ich cztery. Któryś twierdził, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku pracował przy budowie bunkrów w okolicach wsi Skąpe. Żaden z tych ludzi nie podaje jednak bliższych danych, szczególnie miejsca, w których je stawiano. Nie będę analizował dalej tego wątku, ani poddawał ocenie. Nie bardzo jest on zgodny z danymi historycznymi.
Jak wyglądała praca w podziemnych warsztatach lotniczych? To, co za chwilę usłyszycie, jest na podstawie relacji Czesława Łazińskiego. Jest piąta rano. Pracownicy są już na nogach. Ich śniadanie to gorzka kawa zbożowa i kawałek czerstwego chleba. Sami muszą sobie racjonować przydzielone na cały tydzień półtora kilogramowe bochenki. Przychodzą strażnicy, nakazują im sformować kolumnę i wszyscy ruszają ku wejściu do tunelu. Tunel jest oświetlony. Na więźniów czeka kolejka. Wchodzą do wagoników po czterech. Kolejka rusza. Wkrótce docierają do miejsca, gdzie korytarz jest wysoki. Stoją tam wiertarki, tokarki i frezarki podłączone pod prąd. Ludzie podchodzą do stanowisk. Każdy wykonuje inną metalową część. Na ostatnim stanowisku pracownik pod okiem majstrów dopasowuje elementy. Są one potem ładowane do wagoników i wywożone. Więźniów traktuje się przyzwoicie. Są przecież wyszkolonymi, potrzebnymi do produkcji wojennej pracownikami. W tunelu panuje ogromny zaduch, brakuje tlenu. Maszyny wydzielają pył, robotnicy są wycieńczeni. Do tego dochodzi nieznośny smród. Ludzie muszą załatwiać potrzeby fizjologiczne w otwartych, nieczynnych klozetach. Pewien dzień jednak Czesław zapamięta do końca życia. Przy jednej z maszyn pracuje Włoszka. Toczy element z łatwopalnego metalu, z elektronu, który się rozgrzewa i nagle zapala. Dziewczyna nie ma szans. Od wysokiej temperatury w parę sekund zajmuje się jej kombinezon. Ofiara płonie jak pochodnia. Nie jest to niestety jedyny taki wypadek w podziemnych warsztatach. Czesław choruje. W górnej części korytarza brakuje powietrza. Jednak dołem cały czas idzie lodowaty powiew. Sztywnieje mu noga. Czuje potworny ból. Udaje się do izby chorych. Tam felczer traktuje go jak symulanta. Daje mu zastrzyk. To powoduje u pacjenta jeszcze większy potworny ból. Jak wspomina Łaziński, życie zawdzięcza majstrowi z Berlina. Ten potajemnie przynosi mu jedzenie, pociesza go i co jakiś czas powtarza Hitler kaput. Do podziemi co jakiś czas spędza się grupy Rosjan. Traktowani są przez nadzorców jak zwierzęta. Wykonują najgorsze prace, na przykład opróżniają pełne robactwa toalety. Wszystkie czynności muszą wykonywać w biegu. Wyglądają strasznie jak ludzkie wraki. Świadkowie z obozów Wysokiej, jak podkreślają, byli rzadko bici. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, pod osłoną nocy, dwudziestu Polaków ucieka z obozu. Docierają do stacji kolejowej. Wtedy odnajduje ich majster, który był Austriakiem. Byli zszokowani, bowiem po cichu odprowadził ich do obozu i nakazał milczenie. Uratował ich przed ciężką karą. W barakach było mnóstwo wszy, ludzie nie mogli przez to spać. Zgłosili sprawę do Lagerführera. Ten zadziałał błyskawicznie.
Kazał zabrać odzież do odprawiania, a więźniów spędzić do pomieszczenia, gdzie panowała bardzo wysoka temperatura. Owszem, insekty wyginęły, ale kilku ludzi straciło od gorąca przytomność i zachorowało. Kiedy przez kilka dni dezynfekowano baraki, na, na przykład jesienią, spali pod gołym niebem. Wielu ciężko się pochorowało. Trafiali wtedy do izby chorych. Tam więzień, który miał trzydzieści dziewięć stopni gorączki, bo mu ją zmierzono, w ramach terapii skierowany został do rozładunku wagonu koksu. Świadkowie opisują, jak któregoś dnia strażnicy ustawili nagle wszystkich do apelu. Przywlekli dwóch wychudzonych, osłabionych młodych Polaków. Jednemu kazali biegać. Ten szybko zemdlał. Wtedy strażnicy wywieźli obu poza obóz. Wielu świadków mówiło, że w obozie czasem pojawiali się jacyś dziwni uzbrojeni ludzie. Zabierali więźniów w nieznanym kierunku. Ci już nie wracali. Jedna z wersji głosi, że przenoszono ich do obozu karnego w Brojcach. Inna, że byli wykańczani w pobliskim lesie. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku osadzeni widzieli straszliwą scenę. Osiemnastoletni Polak został przyłapany na kontaktach intymnych z Niemką. Za karę nieszczęśnik musiał klęczeć przez cały dzień z tablicą na szyi. Była na niej informacja w trzech językach, ostrzeżenie, co czeka każdego, kto będzie próbował bliskich stosunków z Niemkami. Wieczorem, gdy chłopak już mdlał, strażnicy przymocowali go za nogi do drzewa głową w dół. Był tam tak długo, aż dokonał żywota w męczarniach. Jak podają liczni świadkowie, do obozów Wysokiej trafili w końcu października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powstańcy warszawscy. Chodzi tu o mieszkańców Warszawy przymusowo wysiedlonych po powstaniu. Po prostu osadzeni ich tak nazywali, powstańcami warszawskimi. Ludzie ci trzymani byli osobno. Jedynie kilku z nich, których strażnicy wyłowili jako specjalistów z różnych dziedzin, a brakowało takich, pracowało krótko w podziemiach. Potwierdza to w zeznaniu Wawrzyniec Mobich. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pędzony był przez podziemia, gdy zbliżał się front. Razem z nim szła grupa ludzi. Obok niego szło młode małżeństwo z dzieckiem. Para ta zdradziła mu szeptem, że są wypędzonymi po powstaniu warszawskim. Coś się musiało stać w podziemiach, gdyż szli po kolana we wodzie. To bardzo ciekawa informacja, jak twierdził, w kierunku północnym, o ile mógł rozpoznać kierunek. Nie było oświetlenia i używali tylko oliwnych lampek. Na powierzchnię wyszli jakimś bunkrem. Wstrząsające wrażenie na więźniach wywołało przywiezienie do obozu stupięćdziesięcioosobowej grupy rosyjskich dzieci w wieku około dziewięciu do dziesięciu lat. Były tam krótko. Potem wywieziono je w nieznanym kierunku.
Niedaleko wsi Radoszyn, być może chodzi o Cibórz, znajduje się inny obóz, również związany z budową fortyfikacji. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przyjeżdża tam pociąg składający się z dwudziestu wagonów. Kilkuset więźniów, których nim przywieziono z Niemiec, zostaje zmuszonych do pracy. Najpierw trafiają do baraków koło stacji kolejowej, później rozmieszcza się ich po różnych stodołach. Łącznie ma tam być ponad tysiąc osób. Kopią rowy, ale też budują betonowe obiekty. Około dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku strażnicy zapędzają ich do budynku. Wśród nich jest Marian Wagner. Pada rozkaz. Wszystkie stojące tu łóżka mają być zdemontowane. Z desek więźniowie robią sanki. Gdy są gotowe, ładują na nie worki, skrzynie i walizki. To najprawdopodobniej rzeczy nadzorców. Więźniowie tworzą kolumny, po czym ciągną sanie po śniegu. Wędrówka trwa wiele godzin, są wyczerpani. Niektórzy próbują uciekać w pole. Giną od strzałów strażników. W końcu trafiają na stację Toporów. Tam czeka na nich długi pociąg towarowy. Strażnicy każą im załadować bagaże do pociągu i też wsiąść do wagonów. Ledwo ruszają, gdy nadlatuje rosyjski samolot. Pociąg zostaje ostrzelany, jednak jedzie dalej. Przed Kunowicami stają. Jest zator. Nie zauważa tego maszynista jadącego za nimi innego pociągu. Rozpędzona lokomotywa z impetem uderza w tył pociągu, w którym znajduje się Wagner i inni więźniowie. Po chwili dochodzi do potężnej eksplozji. To wybucha zgromadzona w ostatnim wagonie amunicja. Wśród żołnierzy niemieckich jest mnóstwo rannych. Przez godzinę więźniowie pracują jako sanitariusze. Noszą rannych do punktu opatrunkowego. Potem znów są wsadzeni do pociągu towarowego. Dojeżdżają do Frankfurtu. Tam, wykorzystując zamieszanie, Marian Wagner wraz z innymi ucieka. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Zima. Więźniowie w Wysokiej szepcą między sobą. Zbliża się front. Strażnicy są nerwowi. Zmuszają ludzi do jeszcze cięższej pracy. Nad obozami przylatuje rosyjski samolot. Alarm! Strażnicy krzyczą i wypędzają ludzi z ich baraków. Pojawiają się żołnierze z psami. To chyba S S. Tłum zostaje wpędzony do podziemnych korytarzy. Ludzie myślą, że to ich koniec. Wśród nich jest Stanisław Ciołkowski. Wraz z innymi musi w głąb podziemi pchać wózki wypełnione bronią i amunicją. Potem więźniowie mają usiąść w korytarzu. Gaśnie światło.
Niektórzy mają lampki oliwne. Uwięzieni tracą poczucie czasu. Są tam co najmniej dwa dni. Później żołnierze każą im ruszać dalej. Co słabsi więźniowie przewracają się. Nikt się nimi nie interesuje. Każda próba pomocy kończy się bolesnym uderzeniem kolbą karabinu. Nie wiedzą, jak długo trwa wędrówka. Są zdezorientowani. Wreszcie szerokim wyjściem wydostają się na powierzchnię. Jest noc. Wszędzie leży śnieg. Żołnierz mówiący po polsku każe ludziom założyć na siebie białe rzeczy, o ile je mają. Długi korowód, około dwóch tysięcy ludzi, wędruje w milczeniu. Za nimi w oddali widać następnych więźniów. Trafiają na rzekę. Most na niej jest zniszczony. Muszą iść w bród. Rzeka nie jest szeroka, a w tym miejscu dość płytka. Po przejściu przez wodę nagle żołdacy stają się agresywni. Na każdym kroku biją i popędzają osłabionych więźniów. Tych, co nie nadążają, zostawiają ledwo żywych na poboczu. Wiele osób ginie. Jak wspomina mężczyzna, któremu udało się przeżyć, do celu dotarła może połowa więźniów. To duża wieś, w której więźniów rozlokowano po stodołach. Gdy tylko zbliżył się front, pilnujący ich Niemcy uciekli. To nie jedyni więźniowie przepędzeni przez podziemia. Są relacje o tym, że podobny los spotkał mniejsze grupy, po sto pięćdziesiąt osób. Potem rozlokowano ich w gospodarstwach niedaleko Wysokiej, na północ od tej wsi. Jak przekazuje w zeznaniach Marta Policka, rejon Wysokiej kilkakrotnie był atakowany przez rosyjskie lotnictwo. Nadchodzi front. Przy drodze leżą worki z materiałami wybuchowymi. Strażnicy każą więźniom rozłożyć ładunki wokoło wejścia tunelu. Są połączone cienkim, lecz mocnym kablem. Więźniowie boją się, że wejście zostanie wysadzone z nimi w środku. Uszkadzają ładunki. Niemcy orientują się za późno. Dowództwo obozu, ubrane po cywilnemu, z pistoletami przy pasach, ucieka. Wkraczają Rosjanie. Do Polaków podchodzi rosyjski major. Pyta grzecznie, czy podziemia są zaminowane. Wspominany wcześniej Wawrzyniec Mobich pokazuje im wjazd do tunelu. Polacy zostają załadowani na ciężarówki i opuszczają rejon Wysokiej. Wjeżdżają na główną szosę. Wzdłuż drogi leżą ciała. Wiele z nich jest zmiażdżonych. Chcieli zatrzymać czołgi, wyjaśnia rosyjski żołnierz i się śmieje. Po długiej jeździe Polacy trafiają na dworzec kolejowy. Wreszcie są wolni.
Od wielu lat wokół Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego krążą różni dziennikarze. W mniej lub bardziej rozsądny sposób opisują fortyfikacje, o których mają niekiedy skąpą wiedzę, tak nazwijmy to delikatnie. Kiedyś tacy żurnaliści szli na całego, dość swobodnie tworząc różne hipotezy. Dziś jest to trudne, bo łatwiej zweryfikować pewne fakty w internecie. Nie wiem, kto wpadł na genialną myśl umieszczenia w podziemiach M R U bursztynowej komnaty. Było to w latach siedemdziesiątych. Nie będę tu cytował całej prasówki, jest ogromna. To fantastyka. Skupię się na jednym wątku. Otóż niejaki Henryk Nic odbył kilka wypraw z dziennikarzami do Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Ów Nic twierdził, że pracował w podziemiach jako robotnik przymusowy. Był wówczas świadkiem umieszczenia pod ziemią skrzyń z napisem Königsberg. Kilkakrotnie rozmawiałem na jego temat ze wspaniałym historykiem, doktorem Andrzejem Toczewskim z Okręgowej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskiej w Zielonej Górze. Ponieważ miałem mocne papiery z uczelni, widziałem sporo bardzo interesujących materiałów. Na życzenie Andrzeja zmontowałem ekipę, która miała zweryfikować rewelację Nica. Ponieważ doskonale znałem te podziemia, dokonaliśmy kilku sprawdzeń. Nic się nie zgadzało. Andrzej Toczewski sam nie wierzył w te opowieści. Istniały również teorie, że ów skarbowy Nic to nie ten autentyczny, że może ktoś podszył się pod niego. Przyjrzyjmy się jego wiarygodności. Nikt wcześniej nie sprawdził, czy rzeczywiście Nic był więźniem obozu pracy wysokiej. Urodzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Inowrocławiu, Henryk Nic stawał dwa razy przed Okręgową Komisją Badania Zbrodni Hitlerowskich w Zielonej Górze. Pierwszy raz trzydziestego maja osiemdziesiątego roku, kolejny drugiego grudnia osiemdziesiątego pierwszego. Jak twierdził, do obozu trafił w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. O, uwaga, miał wtedy niecałe piętnaście lat, coś tu się nie zgadza. Przedtem pracował przymusowo w zakładach chemicznych w Inowrocławiu. Jego pobyt w obozie potwierdzili inni więźniowie. Zeznania Nica są spójne, nie konfabulował. Podał nazwisko komendanta obozu Hasse. Na początku pracował jako pomocnik elektryka. Znał niemiecki, więc został gońcem. W swoich oficjalnych zeznaniach ani razu nie wspomniał o ukrywaniu jakichkolwiek skrzyń w podziemiach. Jedyne, o których mówił, to te ze zmarłymi więźniami wywożone z obozu. Z zeznań wynika, że Nic niewiele wiedział na temat tego, co się dzieje w tunelach. Czy mógł więc uczestniczyć w transportowaniu skrzyń do podziemi? Nie. Dziennikarze opisują tu koniec roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.
A od czternastego września tego roku nie przyjmowano do podziemi żadnych transportów cennych przedmiotów. Mówią o tym dokumenty. Po drugie, dostęp do komór, w których magazynowano dzieła sztuki, był dla więźniów niemożliwy. Nie uczestniczyli oni w ich przenoszeniu. O tym też mówią dokumenty. Całą więc historię można między bajki włożyć. Dokumenty nie kłamią. Przykro mi, narodzie skarbowy. Uwaga, konkurs. Oto zadanie, policzcie, ile tu jest monet. Odpowiedź wpiszcie w komentarzu pod tym filmem. Pięć pierwszych osób, których odpowiedzi będą prawidłowe bądź najbliższe rzeczywistej liczby, otrzyma atrakcyjne nagrody. Każda z nagród obejmie trzy pozycje. Pierwsza to przedpremierowy egzemplarz książki Krzysztofa Drozdowskiego, która dopiero wchodzi na rynek. Tytuł Krwawe ślady, gwałty, mordy i grabieże Armii Czerwonej na Polakach. Uwaga, z autografem i dedykacją autora. Druga to wydany w tym roku ilustrowany kolorowy przewodnik turystyczny autorstwa Roberta Jurgi i Leszka Lisieckiego Międzyrzecki Rejon Umocniony, fortyfikacje odcinka centralnego, obiekty powierzchniowe. Jest tu mnóstwo znakomitych rysunków i ilustracji Roberta Jurgi. Trzecia część nagrody to mapa odcinka centralnego Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, opracowana na podstawie niemieckich map z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, wydana przez pracownię Roberta Jurgi z jego akwarelami. Fundatorem nagród jestem ja, organizator konkursu prowadzący kanał Antyk w akcji i autor tego filmu. Koszty wysyłki nagród również biorę na siebie. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Ważna uwaga, w odpowiedzi należy wpisać słowo konkurs plus liczbę. Odpowiedzi można wpisywać do niedzieli dziewiętnastego października. Wyniki ogłoszę na mojej stronie na Facebooku oraz na kanale YouTube w poniedziałek dwudziestego października. Link do regulaminu konkursu podany jest również w tekście tuż pod filmem. Miłej zabawy! Wyjaśniam, dlaczego zmieniłem nazwiska więźniów. Ponieważ żyją jeszcze ich rodziny. Podałem kiedyś nazwisko pewnego świadka. Jacyś amatorzy odnaleźli jego rodzinę i nachodzili ją, sądząc, że poda im jakieś informacje o skarbach. To się nie powtórzy. Celem filmu było ukazanie życia w obozach związanych z fortyfikacjami Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Zaznaczę, sytuacji widzianej oczami byłych więźniów. Są tu ciekawe wątki. Głębokie wykopy dwadzieścia na dwadzieścia metrów, potężne kable rozciągnięte pod ziemi, Jak też budowanie betonowych bunkrów w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Te informacje powtarzało kilku więźniów, więc nie należy ich ignorować. Opisałem też zupełnie nieznane tragiczne historie. Ze względów czasowych niektóre tematy ująłem w skrócie. To tylko fragment publikacji, która niedługo się ukaże. Tam będzie znacznie więcej informacji. Już niedługo następny film, będziecie zdziwieni. Posłuchajcie historii nieznanej. Do zobaczenia!